Siemanko wszystkim u Grubego w kuchni. Dzisiaj wam pokażę, zaprezentuję, jak to kiedyś się wekowało czereśnie i truskaweczki. Truskawek nie mam, bo nie miałem dzisiaj zakupić, ale byłem na szabrze u rodziców za czereśniami. Ludzie płaczą, że czereśnie drogie, ja byłem u rodziców, jest tych multum czereśni, aż mnie ptaki atakowały. Dosłownie zbieram 15 minut, a tu cały zlew jest czereśni. Mianowicie jest na internecie bardzo dużo przepisów, takie, śrakie i fifilafafomi, każdy wam tylko mówi, co macie zrobić, ale tak naprawdę żaden z tych przepisów nie mówi wam, na co musicie zwracać uwagę podczas wekowania czereśni czy owoców, bo dla przykładu, jeśli macie słoik, on ma takie zwoje, takie piny, ten akurat ma 6. I to takiego słoika trzeba mieć nakrętkę sześciopinową, bo czwórka nie będzie pasować. I co w tym momencie, jeśli zasypiecie czereśniami, zasypiecie cukrem, zalejecie wodą, a się okazuje nagle, że nie macie przykrywki, jest kaput, kapitan. Dokładnie tak, więc na co trzeba zwracać uwagę? Tak samo z czereśniami. Bo można truskawki, agres, ja nawet ananasa kiedyś brałem. Wszystko idzie, każdy owoc idzie zrobić. Nawet gruszeczkę, tylko gruszka bardziej w occie smakuje. Jeśli chodzi o czereśnie, no to trzeba zwracać uwagę, akurat mam odmianę majówkę, taka wczesna majówka, one nie są zbytnio słodkie, ale dobra jest, nie jest najgorsza. Bo na przykład w poznańskich lubią występować robaki. Jeśli nie była pryskana, dla nas lepiej, występują robaki. I tak jak myjemy masowo, no to tam się zje i się nawet tego robaka nie poczuje. Ale jeśli nasypiemy czereśnie do słoika i zawekujemy i przyjdzie zimą, chcemy sobie zjeść, otwieramy słoik albo patrzymy, mamy chętkę na czereśnie, a na dole robaczki sobie martwe pływają. I w tym momencie ja jestem osobą wrażliwą i osoby wrażliwe, jak to zobaczą, to <laughs> nagle to odejdzie im na jedzenie. A osoby mało wrażliwe po prostu i tak to zjedzą, i tak to zjedzą. Ja miałem taki sposób, że po prostu nie patrzyłem, co jem. <laughs> No, więc to też jest cenna uwaga, nabyć czereśni nierobaczywe, bo w tym momencie wiadomo, jak tam na 100 czereśni trafi się w jednej robak, no to może znajdziecie tego robaka, może nie. Ale jeśli na przykład co czwartej czereśni jest robak, no to wiadomo, więc lepiej dobierać takie czereśnie, które są mało robaczywe. Wiadomo, pryskana byłaby lepsza, ale czy pryskane jest zdrowe? Osądźcie sami. Więc ja tu mam taką odmianę, która jeszcze robaczywa nie jest. To jest taka odmiana wczesna, jeszcze jej robaki nie tykają. Późniejsze mamy takie poznańskie na działce. No to je niestety robaki lubią. No od czego zaczynam? Przede wszystkim musimy mieć słoiki czyściutkie, fajne. Ja ich nie wyparzam. I najlepiej, żeby nie waliły ogórem.
Myjemy sobie fajnie przed wkładaniem czereśni słoiczki. Przykrywki dobrze myjemy, bo często w tych krawędziach jest tłuste, brudne i to może w przyszłości nam nie skutkować. No i teraz co? Myjemy czereśnie na bieżąco, aplikujemy w słoik, pozbywamy się szczypułek, ogonków i taka fajna rada, kiedy zbierałem czereśnie. Jeśli chcemy, żeby czereśnia długo leżała, zostawiamy ogonek. Jeśli nie chcemy, żeby czereśnia długo leżała, czyli czereśnie szybko zjadamy, no to bez ogonka. Bez ogonka szybko nam sfiknie, z ogonkiem parę dni dłużej może poleżeć. I tyle. Nie wrzucamy przede wszystkim zgniłych czereśni do słoika. Będzie nam potrzebny cukier, ale to wszystko w odpowiedniej kolejności. Pierwszym zadaniem, tak jak powiedziałem, musimy te wszystkie czereśnie, co tutaj są, po prostu w taki elegancki, przyjemny sposób. Odkręcam sobie wodę delikatnie. O, płukam i tutaj do słoiczka aplikuję. Tych czereśni mam dość dużo, a tylko przygotowałem sobie 6 słoików prawie litrowych, bo jeden jest taki, można powiedzieć, mocne pół litra. I ją w taki sposób ładnie sobie myjąc, odrywając te szypułki, aplikujemy słoiczki, więc widzimy się, jak ja już to zrobię, żeby was po prostu nie zanudzać. Zwróćcie uwagę, że tutaj mamy takie wypustki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I teraz skąd, jak można łatwo się dowiedzieć, czy ta przykrywka będzie pasowała do tego słoika? Zwróćcie uwagę, że tutaj mamy też takie wypustki. I też powinno być ich 6. Raz, dwa, trzy i tak jak polecimy dookoła, powinno być 6 takich wypustek, dzięki czemu i zakręcamy. Warto przygotować sobie parę nakrętek na zaś, bo jeśli będziemy zalewać i dokręcać na siłę, no to może nam pyk, pyk, pyk przeskakiwać, to wtedy przykrywkę wyrzucamy i bierzemy po prostu nową. A teraz wielka tajemnica wiary. Ile trzeba dać cukru, żeby było dobrze? Mianowicie ja używam na litr wody jedną taką łyżkę stołową. Znaczy na litr wody używam 3 do 4 takich łyżek. Można dać 4 łyżki, jeśli mamy truskawki i one są dość kwaśne. Można dać śmiało 4 łyżki. Jeśli mamy słodkie owoce, dajemy 3 takie płaskie. Jeśli te owoce są takie kwaskowate, mniej słodkie, 3 czubate. Jeśli owoce są kwasibory, 4 czubate, ewentualnie do smaku. Pamiętajcie, jeśli przesadzicie z cukrem, nic się nie stanie, tylko tyle, że nie będziecie mogli zjeść sobie, otworzyć i zjeść tych owocków. Tylko będziecie musieli wlać do gara, zalać wodą, dodać jakichś innych owoców i zrobić sobie kompot. Wtedy po prostu mniej dodacie cukru do tego kompotu, bo cały cukier po prostu będzie w waszych wekach. Ale ja na przykład czereśnie daję dzieciakom, albo sam lubię sobie zjeść tak samo truskawki, więc jeśli są owoce słodkie, wolę dać troszeczkę tego cukru mniej. Tutaj te czereśnie nie są aż tak mocno słodkie, bo są takie czereśnie, że po prostu aż mordę zaklejałem. Te czereśnie są takie, wiecie, no Dobre, no. Idzie zjeść i się człowiek nie zasładza, więc dam tutaj takie 3 pełne czubate łyżki cukru. Więc widzimy się po krótkim cięciu i muszę zaraz zlew odetkać, bo Mańka czymś go zatkała i nie chce zejść woda. Kupa jest, nie? Oczywiście ja wam zdradzam przepis, który nauczyła mnie moja mama, a moją mamę nauczyła jej mama, czyli jak to się mówi, taki przepis z pokolenia na pokolenie i to się dość fajnie udaje. Też godne polecenia są takie naklejeczki. Naklejeczki, żebyście sobie czymś mogli oznaczyć te słoiki, jak zrobicie, ze względu na to, żebyście wiedzieli, jaki rok produkcji i jaka partia, no bo wiadomo, może być taka partia, że na przykład chcecie zaeksperymentować i dacie więcej cukru albo mniej cukru, żebyście po prostu sobie wiedzieli. I rok jest bardzo ważny, żeby wam na przykład z 2012 roku nie leżały tam gdzieś z tyłu schowane, tylko wiadomo, na bieżąco mamy 2012, 13, 14, no to bierzemy 12, potem 13, 14, a nie 14, potem 13, a już 12 się nie nada do jedzenia. Ile lat? 4-5 lat, powiem wam szczerze, takie czereśnie mogą sobie w takich wekach leżeć. Dobra, jest 3 litry już wody, więc dajemy 9 łyżek cukru. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I teraz naszym zadaniem jest zagotować tą wodę. W międzyczasie możemy sobie delikatnie podrillować i jak się cukier rozpuści, spróbować, czy nie jest za słodkie. Jeśli jest za słodkie, można trochę wody dodać. Jeśli jest za mało słodkie, można dodać sobie cukru. Machony hydraulik dobrze wam radzi, drogie niewiasty, drodzy młodzieńczaczki. Jak wrzucacie do zlewu czereśnie i wam zostają takie łupinki, wiecie, takie małe, fajne łupineczki brązowe, czy szczypułki, te ogonki, czy listki, czy się zje i się do zlewu napluje, to może skutkować jednym. <laughs> Zapcha się zlew. Zapcha się zlew. Akurat robiłem to w tej komorze, gdzie jest taka długa rura i tam to się ładnie zapchało i drylownicą jakoś przepchało i poszło. Ale dobra, zobaczmy, nasz wywar już się powoli zaczyna gotować, więc już jest fifila fufą. Prawie jesteśmy w domu, zaraz można sobie otworzyć browara. Niestety ja nie pijący, więc nie. A tutaj wam pokażę już moje dzisiejsze ranne zbiorki. O, tak to się prezentuje. Dobra. Nasz wywarek już zaczął kipieć. I teraz to. Potrzebuję drugiej rękawicy. Bierzemy rękawicę, to jest nasz wywar. Uwaga, żeby się tylko nie poparzyć. Spróbowałem. Dobry jest, słodziutki. I zalewamy, tylko ostrożnie.
Pod samą kopułkę zalewamy. I teraz potrzebujemy przykrywki. I zakręcamy ile mamy sił. Nie tak do pewnego momentu, tylko zakręcamy. Jeśli nam przeskoczy, zacznie kręcić się w kółko, od razu przykrywkę wrzucajcie. Chyba że po prostu wzięliście czteropinową do słoika sześciopinowego. I dobra. Tak wygląda zalany słoiczek. Odkładamy sobie go na boczek. To jeszcze nie koniec naszej całej zabawy. Naprawdę polecam wam dla osób, które lubią sobie pojeść warzywka i owoce. Staramy się jeszcze troszeczkę podsuszyć to wszystko. O, te przykrywki, żeby nie były mokre w środku, bo później rdza się wpierdziela. Po pewnym czasie rdza się wpierdziela. Ja sobie je podsuszę i tutaj te główki. Dobra, widzimy się po krótkim cięciu. Wiecie, żeby nie było, nie? O, co za gościu. Ja nie jestem profesjonalnym kuchcikiem. Ja nie jestem jakimś profesjonalnym, wiecie, kucharzem, tylko jestem, wiecie, taki prosty, zwykły człowiek, Janusz, normalnie Janusz. Robię to tak, wiecie, jak 95% społeczeństwa. Jeśli twierdzicie, że wy tak nie robicie, to jesteście akurat w tym wśród tej piątki. Ja tu mówię o męskim gronie. Bo chociaż kobitki też mogą się jakieś znaleźć, które tak po prostu robią po swojskiemu. Bo ja taki swojski chłopak jestem. Nie tam jakieś fifina, fafon, wiecie, przygotowania, jakieś studia, żelamity fofon. Tylko mnie to wiecie, krótka piłka, ciap, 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 ciap. Raz oglądacie, później sami robicie, a w zimę zajadacie, no c'est magnifique, dobra. Dobra, tutaj wziąłem tylko, żeby mi się podtrzymała temperatura. Lejemy dalej, lejemy dalej. Pamiętajcie, że dzieciaki, żeby się nie poparzyć. Droga młodzieży i pyk, zalewamy naszą zalewą. O, i pod sam korek zalewamy. W tych rękawicach niedobrze mi się. O, pyk, elegancko i odkładamy. I bierzemy kolejnego. Moja stara była fryzjera i dużo nie widzicie oprócz jej brzucha i kawałka cycka. Co jest, żono? No tak, zmoczyła się. No to było do przewidzenia. I zalewamy. I pyk po francusku. Żela papafon. O, pod koreczek. Tam w różnych poradnikach było, żeby 80% dawać. Jakie 80? Jakie 80? Panie, a kto mnie te 20 da? Pod korek, pod koreczek i zakręcamy. Jest elegancko. Dajemy 100%, zimę więcej będzie. Zaraz ktoś powie, o, bo coś tam to, nic tam to nie. Ja to wiecie. Ja robiłem, ja wiem.
Zimno.
O, pyk, że zalewamy.
Że te.
Proszę, bardzo pięknie zalane. O, pszczółka. Zakręcamy. O, i widzicie? O, i skacze. Widzicie? I od razu do wywalenia. I pszczółka. Mania, przynieś mi nakrętkę jedną z piwnicy.
To ja nie wiem jaką.
Szóstkę.
Taką szóstkę, no masz, dla wzór. To i tak do wywalenia. No widzicie, jak moja żona kuchcik, master cook dba o starego kałdun wywala i ona nie wie jaka? No właśnie, no właśnie, ludzie. O i pyk, i zalewamy. Zalewamy pięknie, o. Oczyście, widzicie. Z Machonym nie umrzecie z głodu. Ja kiedyś sam... A, pięknie. Kiedyś sam gotowałem, jak byłem sam. Ale to było 10 lat temu. To było 10 lat temu.
Węża jak podlewasz, to...
A teraz wiecie.
Taką...
To jest czwórka. Nie, szóstka. Tak, może być. Weź mi ją tylko opuść delikatnie.
I jeszcze jakieś wymagania?
Nie mogę powiedzieć, bo jesteśmy na wizji, że ono live leci. Jeszcze truskaweczki zrobimy. Teraz przetrzyj, jak możesz tu papierkiem.
Idę się przebrać, bo jest mi zimno.
Oh. No, a miało być z truskawkami, ale wiecie, że teraz czereśnie po 80, po 100 zł, to wiecie, no, bogactwo. To tam truskawki będę jadł, jak biedak. Czereśnie teraz na bogatości są, no. Pyk. O, elegancko. Ty, niepotrzebnie ją przynosiłaś, miałem jedną nakrętkę więcej. Ale no dobrze, no wiesz, nie od razu Rzym zbudowano, małżonko. I patrzcie, 3 litry zacieru starczyło nam na raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 słoików. Dosłownie 6 litrowych i dwa takie półlitrowe. I jest, można powiedzieć, że jesteśmy w domu. Teraz przechodzimy do trudniejszej części. Bym powiedział najtrudniejszej, bo zostawiłem w garnku. Teraz najtrudniejsza część, mianowicie bierzemy kawałek szmaciury. U mnie to jest papierek, ręcznik. Układamy na dnie garnka. O, w taki oto piękny sposób. Następnie bierzemy słoiczki, wkładamy do naszego garnka. O, w taki oto sposób. Wkładamy oto w taki sposób. Zalewamy teraz wodą. Tak, żeby nasze wieczka jeszcze wystawały, żebyśmy mogli je złapać, bo później jak zagotujemy, to łapy nie wsadzimy, a tak wiecie, będzie można jeszcze za tą przykryweczkę złapać i wyciągnąć, więc zaleję to wodą i za chwilę się widzimy. I teraz najważniejsza lekcja. Jak nasze weczka już sobie siedzą w tej wodzie, musimy poczekać, aż się zagotują. Jeśli nasze weka zaczną się gotować, czyli ta woda tutaj, co je obmacuje, tutaj, o tu jest, zacznie bulgotać, wtedy zmniejszamy ogień do minimum, mniej więcej tak. I 20 minut muszą bulgotać. Potem wyciągamy, przekręcamy, kładziemy w taki sposób i mamy c'est magnifique. W międzyczasie, gdy to się wszystko robi, możemy po prostu posprzątać w kuchni, żebym was kobieta nie wpierdzieliła. A ty brudacie jeden, zrobić to nie ma komu sprzątać. A w międzyczasie widzicie, tutaj są moje weka. Już o, tak to wygląda. To powiem wam, że wygląda teraz jak wisienka.
Widzicie? O! Ładnie jest zakleszczone. Jedna bardzo ważna jeszcze uwaga. Zakręcacie te słoiki. Podczas gotowania mogą wydawać takie dźwięki, jakby tam w środku było nadwyżka gazów i tak będą strzelać, tak jakby po prostu były niedokręcone. Tym się nie przejmujcie, w każdym razie po prostu wszystko się poszerza. Wytwarza się ciśnienie i to ciśnienie po prostu ulatnia się. Ale później, jeśli przekręcamy do góry nogami, one stygną i po prostu wszystko zasysa, dzięki czemu macie, o, wklęsłe wieczko i już jest finito. Finito. Więc dobra, ja sobie w międzyczasie opiszę i później wam pokażę, jak to powinno wyglądać. O, i tak to wygląda, zobaczcie. A teraz tu jeden słoik jest, gdzie nie powinien być wypukły. Nie będę ryzykował, więc jeśli te się zapasteryzują, wrzucę tego naszego dżentelmena. Też niech się zapasteryzuje. Jeśli to nie pomoże, dla bezpieczeństwa po prostu to się zje, bo jest wypukły, więc coś poszło nie tak. O, proszę bardzo. Jeszcze gorące. Dobra, tego tak jak powiedziałem jeszcze raz zapasteryzujemy. O! I zaraz tej wody trochę doleję stąd. No i to też już za chwilę będę wyciągał. Zobaczcie zresztą, jakie są wieczka napuchnięte. A tutaj już możecie zobaczyć, jak jest tam. No i dobra. To byłoby na tyle. Ciąg dalszy, jak to smakuje, <laughs> już będzie w kolejnym odcinku już zimą, nie? Zimą, jak tam dzieciakom zrobię kompocik, c'est magnifique. No ale z czereśni mi starczy, będę miał 4, 6, 7, 8, 9, 10 słoików, to mi starczy na ten, bo nie ma co za dużo robić, bo się nie przejada, tak samo jest z ogórkami. Mniej więcej to ile człowiek zjada, tyle powinno się robić, tam z małą górką na przyszły rok, bo wiadomo, czasami jest taki rok, że się nie chce robić po prostu, albo po prostu jest wszystko drogie, więc żeby był też taki zapasik, więc tak staramy się zawsze robić mniej więcej rok, półtora do przodu. Dobra, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał z takich kulinarii, trzymajcie się ciepło i widzimy się w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że wreszcie niedługo ta sosna już dojdzie i będzie kolejny odcinek z sosinki. Elo!